Oligarchia. Z greckiego panowanie nielicznych. Forma rządów polegająca na sprawowaniu władzy przez niewielką grupę ludzi, bądź też jednego człowieka. Najczęściej ludzie ci wywodzili się z arystokracji lub warstwy bogatych. Występowała na przykład w wielu polis starożytnej Grecji, XVII-wiecznej Anglii i Wenecji. Najogólniej rzecz ujmując, oligarchia to rządy podobne do dyktatorskich, które cechują się z przywłaszczeniem suwerennej roli w państwie przez małą grupę, na przykład wyodrębnioną ze starszyzny rodowej lub elit majątkowych. No cóż, mi oligarchia najbardziej kojarzy się z Rosją, z Moskwą. No i z tym, że większość ich oligarchów w tej chwili siedzi.
Dobra, dziękuję.